Kolejna nanoplastia to są włosy 2 lata prawie, w listopadzie będzie 2 lata od poprzedniej nanoplastii.
Mhm.
I teraz pokażemy, jak wyglądały przed nanoplastią 2 lata temu. Takie. No i to był efekt po. No tutaj dzisiaj będziemy robić odrost. Doły jeszcze widać nawet po 2 latach, że gdzieś tam dalej są proste, a ta góra, o tutaj dokładnie, od tego momentu zaczyna się znowu falować.
Bardzo ułatwia życie, w ogóle nie musiałam wstawać, nie musiałam prostować włosów, potem ich kręcić i wszystkiego, nie stylizować, tylko po prostu umyłam włosy i już tak jak umyłam i wysuszyłam, to wszystko było, nie było żadnych problemów.
I nie puszyły się na deszczu. Łatwiejsze życie z nanoplastią.
Tak, zdecydowanie, zdecydowanie.
Polecasz.
Będę polecać do końca życia.
<laughs> Dobra, to robimy. I efekt po myciu. Znowu piękne, proste. I bez suszku. Znowu spokój na 2 lata. <laughs>